Prościeńko. Bardzo fajna mieścina. Może mają tu klocki hamulcowe gdzieś. Podejście na Lubań. Też dosyć ostro. Ale żałuję, że nie wziąłem tych klocków. Masakra, dinozaur. No i co teraz? Tu nie kupiłem. Z tyłu już mam taką kombinację. No jeszcze to kurde. Ta zaślepka wypada. Jest. Wpadła. Dobra. Lecimy. Wchodzimy na Lubań. Dobra. Nie nagrywam, nie ma sensu. Nie da się.